Ta kwitnąca rabata wyszła naprawdę nieźle. Zawsze jest coś, co przykuwa wzrok i odciąga od tych roślin, które no właściwie wymagają zajęcia się. Tutaj na przykład geranium, czyli bodziszek. On, on też miał swój, swoje piękne momenty, ale w tej chwili, jak widać, wszędzie są owocostany. Ta odmiana się bardzo łatwo wysiewa. Ja nie bardzo chcę, żeby się znowu wysiewała nadmiernie, bo ciasno się zrobiło i nie bardzo jest gdzie te nowe rośliny umieścić. A kłopot z tym bodziszkiem jest również taki, że wydawało mi się, że jest to odmiana niższa i jak sadziłem, to tak nonszalancko posadziłem na samym brzegu rabaty i wygląda to trochę pasuje jak pięść do oka w tym <laughs> miejscu. No i pomyślałem sobie, że przesadzę bodziszka, więc przy okazji o, przytnę, odmłodzę. On będzie jeszcze usiłował powtórzyć dzięki temu kwitnienie, ale w międzyczasie będzie musiał się uporać z przesadzeniem w nowe miejsce. To tam dalej mam takie, takie zaplanowaną taką lukę, gdzie naprawdę będzie świetnie wyglądał i tymi swoimi purpurowymi liśćmi doda koloru. Trzeba to wykopać. Potrzebny będzie dobry, ostry szpadel. Trzeba to poprzedniego dnia obficie podlać, żeby bryła się trzymała i z każdej strony obkopać z maksymalnie dużą bryłą. Wiadomo, nie, nie ma co przesadzać, ale o, jeżeli to się uda wyciągnąć w ten sposób, o, ja to na szpadlu przytrzymam, to jest duża szansa, że bez większego szwanku roślina się przyjmie. Trzeba dobrze zapamiętać, jakiej wielkości jest bryła, żeby podobnej wykopać dołek w nowym miejscu. O, ale najpierw, zanim to zrobimy, wyciągiem ze skrzypu trzeba opryskać korzenie, żeby po prostu zdezynfekować. Skrzyp ma właściwości grzybobójcze, nie lubią go też bakterie, w związku z powyższym o, spryskanie dokładnie tej bryły naprawdę pomoże. Spryskać również należy ziemię w wykopanym dołku dla tej rośliny. No, tutaj mamy przygotowany dołek. Delikatnie kładziemy roślinę. O, tak jak mówiłem, spryskujemy wyciągiem ze skrzypu i delikatnie wsuwamy naszą roślinkę.
O, zawsze troszeczkę ziemi zacznie brakować, więc można uzupełnić wykopaną z dołka. Nagarniamy ziemię do dołka. Jeżeli brakuje, no to uzupełniamy jakąś mieszanką uniwersalną. Na zakończenie obficie podlewamy. To oczywiste. Teraz co z tamtym drugim dołkiem? Z tej mieszanki uniwersalnej, podłoża uniwersalnego z nawozem będzie zadowolona na pewno ta roślinka. O, to jest szałwia omszona, bardzo popularna, ale o bardzo dużych kwiatach. Rose Marvel odmiana się nazywa. W tej chwili dopiero zaczyna powtarzać kwitnienie. Ja mam nadzieję, że jeszcze tego lata i tej jesieni naprawdę da pełen popis. Ciekawa odmiana i zasługuje na to, żeby właśnie być na brzegu rabaty. Więc sadzimy, ale najpierw podsypujemy ziemi. Wprawdzie szałwia nie potrzebuje jakiegoś specjalnie dużego wspomagania, bo to jest roślina bardzo zaradna, ale jednak te odmiany szlachetne i o bardzo obfitym kwitnieniu właśnie jak ta, to naprawdę potrzebują porządnej ziemi. Zatem o, z taką bryłą roślinkę posadzimy. A ponieważ tych bodziszków tutaj jest więcej, to znajdzie się miejsce i dla tej czerwonej, różowej, którą w tej chwili posadziłem. Mam jeszcze podobną niebieską bliźniaczą. No to takie to zajęcia letnie w ogrodzie bylinowym.